Znajdujemy się w miejscowości Polanów. Ciekawa jest nazwa tej miejscowości i ciekawa historia jej powstania. W 1921 roku, proszę sobie wyobrazić, że funkcjonowały jeszcze dwie wsie o nazwie Rzyć Samborzecka i Rzyć Złocka. Były to niewielkie, małe wioski, ale same nazwy Rzyć bardzo niepokoiły mieszkańców wiosek, tych dwóch obu wiosek, ze względu na to, że wyraz słowo żyć wiązała się, no powiedzmy tu szczerze, z takim słowem dość niepopularnym. To chodzi tutaj o tylną część ciała. Dlatego w 1937 roku mieszkańcy tych obu wsi na zebraniu wiejskim podjęli uchwałę, aby zmienić nazwę obu wsi i połączyć ich w jedną o wspólnej nazwie Polanów. A dlaczego Polanów? Dlatego, że pismo i protokół zebrania skierowali do starostwa powiatu sandomierskiego, gdzie właśnie starostą był Leon Polanowski, doktor Leon Polanowski. I właśnie na specjalnej sesji Rady Powiatu została zaakceptowana ta propozycja i chcąc jakby uczcić to wydarzenie, że zaakceptowana została ta propozycja, nazwano Polanów od nazwiska starosty sandomierskiego Polanowskiego.